Dziś Wielki Piątek, 10 dzień kwietnia. Agnieszka Kurzawa, witam Państwa i zapraszam na wydarzenia. Ostrowskie Augustyny reaktywacja, tak określić można nagrodę gospodarczą, która w tym roku powraca po rocznej przerwie. Idea, która przyświeca gospodarczemu plebiscytowi, pozostaje niezmienna. Promocja lokalnych przedsiębiorstw.
Konkurs na Nagrodę Gospodarczą imienia Świętego Augustyna Szamarzewskiego powraca. Już po raz piąty zorganizowane zostanie największe i najbardziej prestiżowe przedsięwzięcie promocyjno-gospodarcze realizowane w południowej Wielkopolsce.
Rozpoczynamy piątą edycję Nagrody dla przedsiębiorców, Nagrody Gospodarczej Ziemi Ostrowskiej imienia księdza Augustyna Szamarzewskiego, tak zwanych Ostrowskich Augustynów. Właściwie można powiedzieć, że to Oscar dla przedsiębiorców, dlatego wszystkich przedsiębiorców z Ostrowa, z ziemi ostrowskiej zapraszamy do udziału w tym konkursie, do pokazania swoich firm, do pochwalenia się tym, co robią na co dzień, a co nie zawsze jest znane szerokiej publiczności. Zapraszam do udziału w konkursie.
Zwieńczeniem święta ostrowskiej przedsiębiorczości będzie uroczysta gala, która odbędzie się pod koniec maja w kinie Komeda. Więcej szczegółów na temat konkursu już wkrótce na stronie internetowej Urzędu Miasta i w telewizji ProArt.
Nowy aparat rentgenowski i pracownia USG już wkrótce uruchomione zostaną w koźmińskim szpitalu. Teraz trwa przygotowanie pomieszczeń, w których zostanie zainstalowany nowy sprzęt.
Na razie trwa remont kilku pomieszczeń, gdzie znajdzie się nowy sprzęt. Przeprowadzenie prac było konieczne. Był to wymóg zainstalowania nowych urządzeń.
W momencie wyboru wykonawcy, dostawcy aparatu okazało się, że konieczne jest wykonanie pewnej pracy związanej z instalacją elektryczną. I przy tej okazji właśnie podjęliśmy również decyzję o tym, żeby wygospodarować pomieszczenia również na pracownię USG oraz sanitariat dla pacjentów.
Do koźmińskiego szpitala trafi sprzęt najwyższej klasy. Ten, który do tej pory funkcjonował, nie spełniał żadnych wymogów.
Instalacja zakupionego sprzętu była konieczna ze względu na to, że funkcjonujący dotychczas aparat rentgenowski produkcji NRD Pochodził z roku 1980, czyli praktycznie był to aparat 30-letni. W związku z tym zaistniała konieczność jego wymiany.
Początkowo planowano kupno sprzętu używanego. W momencie jednak, gdy pojawiły się możliwości współfinansowania inwestycji ze źródeł unijnych, złożony został wniosek na jego zakup. Do koźmińskiego szpitala trafi m.in. aparat do pośredniej radiografii cyfrowej.
Do tego aparatu do obsługi wystarczy, natomiast drogą satelitarną obrazy będą przekazywane do pracowni radiologicznej w Krotoszynie, gdzie lekarz radiolog będzie opisywał to.
Zakup nowego sprzętu współfinansowany jest z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Jego wartość oszacowano na 630 tysięcy złotych. Udział środków unijnych to 472,5 tysiąca złotych. Pozostałą kwotę zapewnią samorządy powiatowe i gminy Koźmin.
Na drogach rozpoczyna się wzmożony ruch, ale nie wszyscy w święta wsiądą w auta, dlatego też sprawdziliśmy, jak w świąteczne dni będą kursować autobusy w naszym regionie.
Do tej pory regułą było, że w pierwszy dzień świąt wielkanocnych autobusy komunikacji miejskiej nie kursowały. W tym roku ostrowianie będą mieli łatwiej.
Na wybranych liniach, to jest konkretnie na linii numer 2, 8, 10 i 14, autobusy kursować będą według rozkładu tak jak w niedzielę w granicach administracyjnych miasta Ostrowa Wielkopolskiego.
Tak więc linia numer 14 nie pojedzie do Kwiatkowa. Na Wielką Sobotę zaplanowano sobotni kurs jazdy. Natomiast w drugi dzień świąt wielkanocnych autobusy MZK kursować będą tak jak w niedzielę i święta. Jarocińskie linie autobusowe nie kursują w pierwszy dzień świąt. W lany poniedziałek będą jeździły według rozkładu niedzielnego. Podobnie jest z pleszewskimi liniami autobusowymi. Autobusy PKS w Wielką Sobotę kursują według sobotniego rozkładu jazdy. Pierwszego i drugiego dnia świąt nie kursują.
Wielki Tydzień to czas refleksji. W środowy i czwartkowy wieczór w oderwaniu się od codzienności pomagały ostrowianom spotkania z muzyką poważną. Ciemna Jutrznia, czyli Festiwal Wielkanocny, zorganizowano w Ostrowie już po raz ósmy. Tradycja ciemnych jutrzni sięga średniowiecza. Te nostalgiczne liturgie pełne były cierpienia i płaczu nad Synem Człowieczym, pojmanym i skazanym na śmierć, a zarazem przepełnione nadzieją na zbawienie. Geneza nazwy tych wielkopostnych nabożeństw sięga XVII wieku.
To było o świcie, właśnie o jutrzni i sprawiało to pewne kłopoty wiernym, dlatego już od 1600 roku takim nakazem biskupim pozwolono w Wigilię Triduum Paschalnego rozpoczynać ciemne jutrznie, czyli o 21 od środy, bo jak wiadomo ciemne jutrznie to Triduum Paschalne, czyli czwartek, piątek i sobota.
W kalendarzu kulturalnym miasta Ostrowa Wielkopolskiego nie było działań artystycznych, muzycznych w okresie Wielkiej Nocy.
To nie żadne odkrycie, przecież w całym świecie, Europie i też w Polsce odbywają się festiwale wielkanocne. I też i tak nasze środowisko kulturalne postanowiło uczcić ten wyjątkowy okres w kalendarzu liturgii naszej.
Już od 1600 roku ciemną jutrznię rozpoczynano w środę o godzinie 21 przy blasku 15 świec, które sukcesywnie wygaszano. Ostatnią płonącą świecę symbolizującą Chrystusa wynoszono za ołtarz, a wierni w ciemnościach rozmyślali o męce i śmierci. Nie inaczej było wczoraj. Publiczność zgromadzona w kościele Najświętszej Marii Panny wysłuchała kompozycji Siedem ostatnich słów Chrystusa Józefa Haydna. To pierwotne oratorium wykonał kwartet smyczkowy Musicarius.
Takie prezentowanie dzieła stwarza zupełnie nową jakość, zupełnie nowe walory, mianowicie wydaje mi się, iż prezentowanie tak intymnych i no, tak poniekąd świętych kwestii momentu cierpienia męki pańskiej i jego śmierci na krzyżu jest rozważane w sposób niesłychanie kameralny, w związku z czym powoduje to zupełnie inne doznania. Nie mamy tu do czynienia z ogromnym aparatem wykonawczym, nie jest to muzyka głośna, wprost przeciwnie, cofamy się jakoś dużo bardziej do wewnątrz.
Dźwięki smyczków dopełniało słowo. Według greckiego testamentu Jezus wypowiedział na krzyżu 33 wyrazy ułożone w 7 zdań.
W naszej ludzkiej naturze jest to, że przywiązujemy często jakąś wagę metafizyczną, symboliczną do ostatnich słów wypowiadanych przed śmiercią. Stąd na przykład wspominamy ostatnie słowa Goethego czy Norwida, bo mają coś w sobie, czy ich zawartość jest szersza niż tylko te słowa dokładnie, coś więcej.
Na ósmy Festiwal Wielkanocny Ciemna Jutrznia zaprosiło Stowarzyszenie Wielkopolskie Centrum Chopinowskie Antonin oraz impresariat muzyczny Danuty Mrugalskiej. Koncerty sfinansowane zostały przez Fundusz Grantowy Dobrego Sąsiedztwa dla Ostrowa Wielkopolskiego. Maślane baranki to nieodłączny element nadchodzących świąt. Każda, nawet najskromniejsza święconka nie ma bez niego prawa bytu. Tradycja robienia baranków sięga aż VII wieku i prawie w każdym domu znajdziemy formę do ich przygotowania.
Tym, którzy nie mają cierpliwości i serca do zrobienia takiego choćby baranka, z pomocą przychodzą fachowcy. W wielu pracowniach gastronomicznych przygotowuje się tego typu maślane figurki i to na skalę ogólnopolską. Z tego miejsca w Polskę wyruszy ponad 30 tysięcy baranków. Każdy z nich będzie ozdobą wielkanocnego stołu.
Chcemy w tym roku pobić kolejny rekord. W ubiegłym roku było około 30 tysięcy, w tym roku na pewno będzie gdzieś około 32-35 tysięcy baranków.
Baranki są wykonywane metodą tradycyjną. Masło wkładane jest do specjalnej drewnianej formy. Po wyciągnięciu baranki są zdobione. Do przygotowania takiej ilości maślanych figurek zużyto około 2,5 ton masła, wiele gałązek bukszpanu i kilkanaście rolek różnokolorowych wstążek. Waga jednego baranka to 80 gramów. Zanim jednak maślane figurki wyruszą w drogę do klientów, muszą być schłodzone, a potem zapakowane.
Są to w takich foremkach drewnianych i to jest wszystko wyciskane ręcznie. Jest to dość ciężka praca i żmudna. Muszę powiedzieć, że niektóre panie to już robią po 14 lat.
Maślane baranki, tak jak pisanki, są nieodłącznym atrybutem Wielkanocy. Są symbolem, bez którego nie wyobrażamy sobie tych najradośniejszych i najważniejszych w kulturze chrześcijańskiej świąt.
Nie wyobrażam sobie. Musi być.
Nie wyobrażam sobie, zawsze go mam.
To jest jakiś symbol taki wielkanocny?
Tradycja rodzinna.
Baranek wielkanocny jest symbolem Jezusa zmartwychwstałego, ale także pokory i łagodności. W Polsce baranek wielkanocny nazywany był Agnuszkiem i pojawił się w XVII wieku.
Trwa Triduum Paschalne, najważniejsze wydarzenie w roku liturgicznym katolików, którego istotą jest celebracja męki, śmierci i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa.
Dziś Wielki Piątek, w kościołach nie odprawia się mszy świętych. Jest to dzień powagi, skupienia i postu. Pochylamy się nad cierpieniem Jezusa Chrystusa, nad tym, że Bóg z miłości do człowieka oddaje swoje życie na drzewie krzyża. Jutro Wielka Sobota, czas wielkiego skupienia nad tajemnicą śmierci Chrystusa. Niedzielny poranek to czas zmartwychwstania Pańskiego, w którym Chrystus pokonuje grzech i śmierć. Pierwszy i drugi dzień świąt Wielkiej Nocy przynoszą radość i nadzieję na życie wieczne.
A teraz już sport i Bartek Karasiński.
Witam serdecznie. Piątkowy serwis sportowy rozpoczynamy od koszykówki. Wczoraj znakomity występ drużyny Atlasa Stali w czwartym meczu ćwierćfinału play-off. Ostrowianie sprawili wielką sensację. Po dramatycznym meczu pokonali 97-96 Asseco Prokom Sopot. No i piąty mecz w środę 15 kwietnia zdecyduje, która z tych dwóch drużyn awansuje do półfinału Mistrzostw Polski. Czwartkowy wieczór był jednym z najwspanialszych w 11-letniej historii występów Stalówki w Ekstraklasie. Wczorajszy mecz do czerwoności rozgrzał fanów basketu, którzy oglądali kapitalne widowisko. W tym meczu mieliśmy wszystko, co jest najlepsze w koszykówce. Nie brakowało niczego. No i Atlas sprawił sensację, wygrywając i wyrównując stan rywalizacji na 2-2.
Zaskakujemy też siebie, także mówię, chcieliśmy naprawdę bardzo, bardzo wygrać po tej wczorajszej porażce. Teraz można tylko żałować, że wczoraj tak się mecz potoczył, a nie inaczej. Mówię, cieszymy się, jest 2-2, teraz jedziemy do Prokomu i niech oni się boją. Oni muszą, my nie, także zobaczymy, co się tam stanie.
Ostrowianie w pierwszych dwóch kwartach grali jak natchnieni. Gospodarze imponowali skutecznością, świetną defensywą i konsekwencją. Atlas do przerwy bił mistrza Polski to różnicą aż 15 punktów, 57-42.
Chyba pierwszy raz w życiu gram w takim zespole, gdzie jest taki charakter. Tutaj nie ma ani chwili zwątpienia, czy przegrywamy, czy wygrywamy. Cały czas wierzymy w to, że jesteśmy w stanie zwyciężyć, walczymy do końca.
W trzeciej kwarcie ostrowianie grali jeszcze lepiej. Naszpikowany gwiazdami światowych i europejskich parkietów Prokom był zagubiony, bezradny i stłamszony. W 28 minucie ostrowski zespół prowadził i to różnicą aż 22 punktów, 76-54.
Wierzymy w swoje umiejętności i nie mamy żadnych kompleksów w związku z zawodnikami, którzy grają tam w NBA. Są ludźmi, my też jesteśmy ludźmi, tylko że mamy większe serce i walczymy po prostu i dlatego wygrywamy. Jesteśmy też drużyną, monolitem i rozumiemy się bez słów na boisku.
W ostatniej kwarcie goście rzucili wszystko na jedną szalę. Prokom mozolnie odrabiał straty. Z każdą minutą emocje były coraz większe. Ostatnie fragmenty czwartkowego pojedynku fani basketu obserwowali na stojąco. Dramatyczna końcówka zakończyła się sukcesem drużyny trenera Andrzeja Kowalczyka. Atlas triumfował 97-96, a kibiców Stalówki ogarnęła euforia.
Nie graliśmy bardzo zespołowo na początku spotkania. Właśnie w trzeciej kwarcie pozwoliliśmy gospodarzom odjechać na tą przewagę 15 punktów. No a jak wiadomo, w koszykówce przez taką przewagę już później ciężko dojść do rywala i nawiązać walkę. Nam to się udało, ale zabrakło kilku kluczowych akcji w końcówce spotkania, by odnieść zwycięstwo.
Dociera do ciebie to, co dzisiaj zrobiliście, to czego dzisiaj dokonaliście w tym niesamowitym, niewiarygodnym meczu?
Jeszcze nie dociera do mnie, to jest <laughs> niewiarygodne, bo to, że wygraliśmy jednym punktem, to naprawdę do mnie nie dociera jeszcze. Nie dotarło, jeszcze nie potrafię się z tego cieszyć.
W rywalizacji do trzech zwycięstw po czterech meczach mamy remis 2-2. Decydujący, najważniejszy piąty pojedynek odbędzie się w środę 15 kwietnia w Sopocie.
Będę, mówię, trochę może teraz zarozumiały, ale szczerze mówiąc to liczyłem na to, że jak nie skończymy tego u nas, to na pewno pojedziemy na piąty mecz, że jeden mecz musimy u siebie wygrać, nie ma innej możliwości. Także dopięliśmy swego, szkoda, że się nie udało wczoraj, ale mówię, jest piąty mecz, jedziemy do nich.
Stalowcy są więc zmobilizowani i natchnieni. Jeżeli Atlas wyeliminuje Prokom z gry o Mistrzostwo Polski, to będziemy świadkami mega sensacji ostatniego dziesięciolecia. Na to właśnie liczymy i na to czekamy. Po emocjach koszykarskich pora teraz już na żużel. W świąteczny poniedziałek 13 kwietnia czeka nas mecz drugiej kolejki na żużlowych torach pierwszej ligi. Derby Wielkopolski Intar kontra PSŻ Poznań.
Obie drużyny nowy sezon rozpoczęły od porażek. Ostrowianie polegli w Rzeszowie, a PSZ u siebie z faworytem ligi Tarnowską Unią. W świąteczny, lany poniedziałek oba zespoły będą więc chciały odnieść pierwsze zwycięstwo.
Rywal mocny, nie możemy sobie lekceważyć, że przegrali pierwsze spotkanie z Tarnowską Unią. Tym bardziej, że wzmocnili się zawodnikiem pochodzącym z Ostrowa Mateuszem Szczepaniakiem. I wystawiamy najmocniejszy skład, jaki tylko nas stać. Mówiłem, że będą kosmetyczne zmiany. Kosmetyczne zmiany to jest takie, że w rezerwę będzie wystawiony Daniel King.
Na pewno nie będzie to łatwy mecz, aczkolwiek jesteśmy gospodarzami, jedziemy mecz u siebie i na pewno mamy przewagę swojego toru. A więc ja patrzę optymistycznie naprzód i myślę, że będzie wszystko dobrze, ale na pewno trzeba do tego meczu podejść z rozwagą i naprawdę ambitnie i dobrze przygotować do tego spotkania.
Wbrew doniesieniom z ostatnich dni w poniedziałek do dyspozycji ostrowskiego szkoleniowca będzie Nikolaj Klint. Duńczyk zanotował upadek w meczu Ligi Angielskiej, ale na całe szczęście nie doznał kontuzji.
Miał upadek w lidze angielskiej. Wczoraj był na prześwietleniu ręki. Telefon żeśmy od niego otrzymali, że przyjeżdża na spotkanie, nie ma żadnych pęknięć ani złamań.
W Intarze zadebiutuje także Patryk Pawlaszczyk, który wyleczył już kontuzję i przez cały tydzień trenował na ostrowskim torze. Obecność 21-latka w zespole ma być dużym wzmocnieniem siły Intaru. Poniedziałkowy mecz będzie bardzo ważny dla Adriana Gumulskiego. Ubiegłoroczny lider KMU zaliczył bowiem słaby występ w Rzeszowie. W dwóch startach nie zdobył żadnego punktu. Teraz ma być zupełnie inaczej.
Kolejna szansa, ja mówiłem, że go nie wycofam ze składu. Chyba że zawiedzie po raz kolejny, no to będziemy się zastanawiali, co dalej.
Jednym słowem, w poniedziałek na torze Stadionu Miejskiego emocji z pewnością brakować nie będzie. Czeka nas ciekawe widowisko, którego początek zaplanowano na godzinę 15. Już na dobre rozpoczął się nowy sezon na piłkarskich boiskach Grupy Południowej czwartej ligi. Jak na razie jednak runda wiosenna jest nieudana dla piłkarzy Płomyka Koźminiec. Piłkarze Płomyka Koźminiec w dotychczasowych trzech meczach rundy wiosennej wywalczyli tylko 2 punkty. Szkoleniowiec i zawodnicy tej drużyny nie tak wyobrażali sobie początek zmagań w grupie południowej czwartej ligi.
Należy te remisy traktować raczej jako też mecze, gdzie straciliśmy punkty, niż bardziej zdobyliśmy punkt. Tym bardziej, że akurat pierwszy pojedynek graliśmy z Koźminem, z którym rywalizujemy cały czas o czołowe miejsce w tabeli. Natomiast na pewno teraz w niedzielę ten pojedynek z Jankowymi mógł być zdecydowanie lepszy w naszym wykonaniu. Mam tu na myśli przede wszystkim skuteczność, bo gra już się podobała, zdecydowanie lepiej to wyglądało niż w meczu z Krobią.
Aktualnie największym problemem jedenastki Płomyka jest brak skuteczności. We wspomnianych trzech meczach drużyna z Koźmińca zdołała bowiem zdobyć zaledwie jedną bramkę w zremisowanym pierwszym wiosennym pojedynku z Białym Orłem Koźmin.
Trzeba pracować. Coraz bardziej właśnie staram się na treningach Uskuteczniać tą skuteczność, dużo ćwiczeń takich wykończonych strzałami, czy też biorę samych napastników na indywidualne treningi. No myślę, że może ten okres świąteczny pozwoli jeszcze bardziej się odbudować.
Aktualnie zespół Płomyka po dotychczas rozegranych 20 meczach zajmuje trzecie miejsce w czwartoligowej tabeli. Piłkarze z Koźmińca mają na swoim koncie 35 punktów. Szkoleniowiec Maciej Dolata liczy, że w kolejnych ligowych pojedynkach jego zespół zagra już na maksymalnych obrotach i zacznie wygrywać.
Ta wiosna jest zdecydowanie trudniejsza niż jesień. Myślę, że tak nie do końca chyba też sobie moi piłkarze z tego zdawali sprawę, dlatego ten początek taki był słaby. No myślę, że teraz, mówię, odbudowaliśmy się przede wszystkim psychicznie i fizycznie. Widzę, że jakiś nowy duch wstąpił w chłopaków.
Najbliższy ligowy pojedynek piłkarze Płomyka rozegrają jutro. W sobotę 11 kwietnia zespół z Koźmińca na wyjeździe zmierzy się z zamykającym tabelę GKS-em Krzemieniewo. Jak się okazuje, piłkarze nożni nie będą mieli także, podobnie jak żużlowcy, wolnego w trakcie świąt. Jutro w Wielką Sobotę kolejne ligowe pojedynki. W grupie zachodniej drugiej ligi rozgrywane będą mecze 24. kolejki. W Wielką Sobotę wyjazdowy pojedynek czeka zespół Jaroty Jarocin. W bardzo ważnej konfrontacji podopieczni trenera Czesława Owczarka zmierzą się z GKS-em Tychy. Jarota przed tym pojedynkiem zajmuje 11. miejsce, mając w dorobku 28 punktów. GKS jest na 13. pozycji, tracąc 2 punkty. Spotkanie ma więc duże znaczenie dla obu zespołów. Jutro także rozegrane zostaną spotkania 19. kolejki w Kujawsko-Pomorsko-Wielkopolskiej trzeciej lidze. Nasz jedynak LKS Czarny Las zagra jutro u siebie. Zespół prowadzony przez Krzysztofa Kopra podejmować będzie ekipę Górnika Konin. Tymczasem ciekawie zapowiadają się sobotnie spotkania w grupie południowej czwartej ligi. W 23. kolejce sporo emocji wywołuje derbowe starcie w Gołuchowie. Tamtejszy LKS podejmować będzie Ostrowską Centrę. Tymczasem prowadząca w tabeli Kalisja zmierzy się u siebie z Dąbroczanką Pępowo. No i tradycyjnie na zakończenie pozostały nam rozgrywki w kaliskiej klasie okręgowej. Najwięcej emocji powinno być w Jankowie Przygodzkim, gdzie tamtejsza Barycz będzie chciała sprawić niespodziankę i urwać punkty liderowi z Pleszewa. Ciężkie zadanie czeka także Ostrowie, która zagra na gorącym terenie w Droszewie. To był ostatni materiał w dzisiejszym piątkowym serwisie sportowym. Ja żegnając się zapraszam jeszcze na godzinę 20:25. Wtedy rozpoczynamy retransmisję meczu Atlasa Stali z Asseco Prokomem Sopot i naprawdę warto zobaczyć to, co wczoraj działo się w hali przy Kusocińskiego.
A ja na koniec w imieniu całego zespołu redakcyjnego telewizji ProArt i firmy Promax życzę Państwu zdrowych i spokojnych świąt spędzonych w miłej rodzinnej atmosferze. No i oczywiście smacznego jajka. A my spotkamy się po świętach. Do zobaczenia.